Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Kto mi przerywa? No siema, co tam?
No siema, miałbyś coś ogarnąć?
Proste, że jasne. A czego ci potrzeba?
Miałbyś może trochę białeczka?
Kurde, bez problemu. Tylko wiesz co? Ja mam jeszcze jakieś 45 setów na łapy i można się ustawić.
Tam gdzie zawsze?
Ta, tam gdzie zawsze. Dobra, elo!
Elo.
I'm sitting here in the boring room. It's just another
Siema mordeczko.
Siema, ziom.
Jak tam?
W porządeczku.
I co masz?
Mam czekoladkę. Będzie czekoladka?
Kozacko, stary.
A proszę ja ciebie.
Uwielbiam czekoladkę.
Super.
Ej, a jakąś przedtreningówkę byś miał może?
A mam, ale tylko duże paki. Będzie duża paka?
Stary, wiesz, że zawsze wezmę. Stary, wiesz, że zawsze wezmę. Stary, wiesz, że zawsze wezmę.
Mordo, popatrz ty się. Proszę ja ciebie. Tylko uważaj, mega mocna, wyklepie cię z trampek.
Kozak, stary, sprawdzę ją na siłce.
Mam nadzieję.
Dziękuwa.
Interes z tobą przyjemność.
Z tobą również.
W kontakcie, hello.
W kontakcie.
Faktycznie mocno wjeżdża.